Słuchajcie, dzień dobry. Dobra, mam to. Czekaj. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo mi się spodobało.
We have a new album out.
<laughs> Piątek.
It's called Weekend Man.
A ja.
Somehow, four semi-well-dressed Swedes ended up with a bunch of metalheads in Donington today.
Czekajcie.
We'll try not to disappoint you, all right? His name is Jonas.
Dobre, dobre. Zaraz zobacz.
He's working on the Corpse Grinder neck. Your appreciation helps him in his workout.
Lubię ten rave na początku, czekajcie.
This is a song of our last record. Sorry, our new record. Fuck me. Hit it. People say that I'm over the top.
Good morning everybody! Miłej kawusi wam życzę. <laughs>
They shut me down. I got another one coming up. I got one more thing to touch. I wanna get inside.
O, dobra, jesteśmy z powrotem. Rafał jedzie do pracy. Zobaczcie, co się dzieje, jak pięknie słoneczko wygląda. Przydałoby się umyć wana, szukam ochotnika. <laughs> W tym tygodniu, powiem wam, to jest po prostu kryzys, jeżeli chodzi o czas, nie? Naciągamy godziny, człowiek już jest zmęczony naprawdę. Wczoraj Adrian ma urodziny, dostał ode mnie prezent, mam nadzieję, że jest zadowolony. Poza tym godziny, słuchajcie, zrobiliśmy dodatkowy dzień pracy już. Wczoraj zaczęliśmy dodatkowy dzień pracy numer 2. Jeżeli dzisiaj dociągniemy znowu jakieś nadgodziny, to zaraz dociągniemy drugi dzień. Ale nie mamy wyjścia, kurde, bo projekt jeden nieskończony był przez te panele. Wczoraj udało nam się przylepić większość tych paneli, oprócz 3 paneli na sufit, bo nie zrobiliśmy tego. Stwierdziłem, że nie będę się z tym śpieszył, bo klientka nagle chce. Tylko chcę to zrobić dobrze i ja muszę tam zrobić jakąś podpórkę, bo okazało się też wczoraj, że te panele, one się po prostu zwichrowały, słuchajcie. Nie wiem jak to, nie wiem, one są niby wodoodporne. Ja w życiu bym nie chciał tego użyć. One jak nowe przyjeżdżają w kartonach, to jeszcze są proste. Ale poleżały odpakowane bez kartona u niej w domu przez ile? Półtorej tygodnia. Może były źle storyżowane też wcześniej. Nie wiem, co jest tam grane z tymi panelami. Dosłownie je powykrzywiało.
Albo na magazynie leżały w jakiejś wilgoci i później jak poszły w suche miejsce, to je coś tam pogięło. Nie wiem, ale to... Mieliśmy wczoraj przygodę. Musiałem podokręcać Joyce'a, słuchajcie, z jednej, z drugiej strony, żeby w ogóle to trzymało się kupy, nie? Więc to mamy zrobione. Zabrakło nam kleju. To jest druga rzecz, że nawet jakbyśmy spróbowali wziąć się za te panele, to czym? Czym do ludzi? Musiałbym jechać do sklepu, bla, bla, bla. Mieliśmy jechać do dziadków, pojechaliśmy do dziadków i się okazało nagle, że dziadków nie ma. Bo jeszcze na jedną pracę pojechaliśmy tam zaciągnąć ścianę. Jak dziadki to ogarnęły, to nie wiem. Nawet nie zatelefonowali do mnie, nie powiedzieli mi, <laughs> że ich nie ma, że ich nie będzie, że jadą gdzieś. Dobra, dzisiaj do nich podjedziemy. Więc dzisiaj musimy jechać na kuchnię. Na kuchni zrobić coś tam. Ile się da. Może te panele po prostu pokończymy, bo w sumie na kuchni co my więcej zrobimy? Trzeba posprzątać i malować. Więc zrobimy te panele, które możemy i zawiniemy się stamtąd na tą łazienkę tutaj, żeby to zrobić. Później do dziadków, a jutro już Adrian będzie sam, będzie malował. Także dzieje się, słuchajcie. Farbę mieli dokupić nam klienci. Szczerze, dobrze idzie, no dużo żeśmy zrobili, nie oszukujmy się. To jest nasz trzeci tydzień, zamykamy dzisiaj. Więc mamy rozbiórkę, mamy przebudowę, mamy elektrykę, mamy hydraulikę, mamy kibelek, mamy korytarz, mamy kuchnię już postawioną. Ona jest praktycznie zmontowana tylko do regulacji, jeżeli chodzi o drzwi. Brakuje tylko plinfów, ale tych plinfów nie będziemy zakładać, dopóki podłogi nie ma, bo po co? Panele boczne też, tak szczerze, nie chciałem nawet się z tym śpieszyć, żeby też dojechać do nogi. Te dwa musiałem założyć na wyspie, bo pan od blatu sobie tego życzył. Ja chyba skręcam w lewo. Chyba pojadę tędy, bo coś czuję, że to może być tragedia, jak ja tam pojadę. Więc ogólnie rzecz biorąc, to zostaje nam góra szafek po lewej, po prawej stronie do wypełnienia. Do podwieszenia ta szafka jedna, która jest tam przy bojlerze, bo ona nie ma w ogóle żadnego mocowania, bo zwyczajnie zostało wycięte przez ten róg, który tam jest. O, Rafał! Puściłeś sprzęgło na biegu. To już trzeci raz w tym tygodniu. <laughs> No i tyle, posprzątamy i out. Nawet nie będziemy się za bardzo rozpakowywać z gratami. Mam też burdel na samochodzie, kartonów milion, bo stwierdziłem, że nie będę tego wrzucał do skipa, że to spalę po prostu.
Dzień mamy jutro. Pamiętajcie o swoich mamach. Wszystkiego najlepszego, moja mamo. Miłego dnia tobie życzę. Już drugi raz ci się nagrywam. Wczoraj ci się nagrałem, dzisiaj też. Więc słuchajcie, zobaczymy się już na robocie. Ja sobie poukładam w głowie co i jak. Choć wiem co, ale wiecie, obudzę się do tego momentu, zanim to dojadę, także trzymajcie się ciepło i ciao, ciao. Do zobaczenia za chwilę. Jeszcze radyjko nie gra, ale ja wam powiem, że jesteśmy na miejscu i pierwsze co, skończymy tamtą szafkę. Uzgodniliśmy z klientką, że tej belki nie malujemy w kolorze ściany, tylko zostaje ona w suficie, bo z tej strony może jeszcze nie wygląda to tak, jak powinno, ale jak z tej strony patrzycie na kuchnię, od strony kuchni, to ta belka znika wraz z sufitem. Więc zostawimy tą belkę w kolorze sufitu. Ona jest tylko na raz malowana, więc ona też tak jeszcze nie do końca świeci tak, jak powinna. Sprzątamy, tak jak widzicie, graty powynosiliśmy. Trzeba to pozamiatać, popodnosić wszystko, zobaczyć, czy wszystko jest ok i skończymy najpierw tamtą szafkę. Czyli ta dziura tam, to jest, zakryjemy ją panelem akurat, nie będzie problemu. Tą szafkę musimy podwiesić, bo ona opada przez to, że została wycięta w rogu, tak jak widzicie. Także światełko będzie dodane. Jeszcze nie wiemy, czy tu, czy tu, ale sobie z tym poradzimy. Uzgodnimy. Wypełnimy tą szafkę najpierw panelem z tej strony. Zakryjemy resztę i tak będziemy szli dookoła. Ten panel zostawiam, przygotujemy go ewentualnie tylko, żeby był gotowy, choć nie śpieszę się z tym. Ten panel też zostawimy, to jest proste cięcie. Ten też zostawimy, bo to jest kwestia tylko przystawienia później do roga i będzie docięcie gotowe. Może zblendujemy to. Zobaczymy, żeby na poniedziałek było gotowe. Tu ładnie zaciągniemy, zobaczymy. Także no dzieje się. Tam musimy panel wstawić, wypełnić. Tu jest praktycznie gotowe, bo to mogę wstawić, jak tylko wstawimy zmywarkę po blacie i wtedy będę wiedział dokładnie, jaki pasek mam sobie tutaj przygotować. Tutaj musi iść panel do samej góry i wypełnienie. Tutaj panel do dołu i wypełnienie. I no i dekory, nie? No to tym się zajmiemy teraz, żeby ta kuchnia nabrała blasku. Plinfy pozakładamy już po podłodze. Także, no co, lecimy z tym. Let's go. Londyńczycy, czy dalej u was jest taka sama historia? Patrzcie. Przychodzi budowlaniec na wycenę.
Good morning, nie? Wchodzi i spotyka 4, 5, 6 budowlańców na tej samej robocie podczas tej samej wyceny i klienta nie ma. Klient chodzi właśnie z jednym z nich. Gdzieś u góry. A ty zaczynasz rozmawiać z gośćmi. Na wycenę? A on tak, na wycenę. Jak? Że o tej samej godzinie? No, a gdzie jest klient? Tam gdzieś z kim chodzi. I ja robiłem tak. Dobra chłopaki, cześć, gratulacje, nara. I wychodziłem. Ja nie miałem czasu na to. Słuchajcie, to jest brak szacunku. A tym bardziej, że jeżeli umawiacie się z klientem i on was o tym nie powiadamia, że jakiś spęd urządza. Open hours, cokolwiek. On się z tobą indywidualnie umawia, ale go dla ciebie w tym momencie nie ma. A to, że spotykacie tych innych budowlańców z pełnym szacunkiem do nich, wiecie, no Londyn zawsze mnie pod tym względem trochę wkurzał, powiem wam szczerze, bo czułem, że tam jest, nie chodzi o budowlańca i o jakość, którą ten klient chce uzyskać od niego, tylko chodziło o to, głównie o to. Strasznie. Także ze względu na to, bo poruszyliśmy ze względu na to, poruszyliśmy ten temat przed chwilą, że ktoś tam coś rozmawiał i wam sprzedałem tą historię od razu. Tu, gdzie ja mieszkam, wbrew pozorom, dobra, są takie sytuacje, że klient, wiadomo, zapyta o wycenę kilku budowlańców, ale ostatecznie nie woła was w tym samym momencie, abyście, nie wiem, negocjowali albo licytowali wręcz cenę za ten projekt. No to wiecie, no to trochę brak szacunku moim zdaniem. Także my bierzemy się dalej za kuchnię, musimy ją złożyć, blaty robi już inna firma, więc robimy wszystko, co możemy, musimy dokończyć malowanie i to jest to, co musimy zrobić na tym projekcie. Ja wam życzę powodzenia, a szczególnie pozdrawiam wszystkich Londyńczyków. Ciao, ciao, cześć, cześć.
Oh, yeah. It just shows to go you. You want to buy gas, you gotta bring the car. You know what I'm saying?
Kojarzycie? Dobra, my tutaj tak posprzątali, teraz muszę wyciąć panel. Z dużego panela muszę mieć dwa panele, mam nadzieję, że starczy. Zobaczymy za chwilę. Zaraz się wszystko okaże. Ktoś tam pytał w komentarzu, czy mógłbym mu pokazać podłączenie do wody, jak Iza zrobiła. Musiałbyś do Izy zadzwonić, najpierw zapytać się, czy Iza chce, żebym pokazywał cokolwiek. <laughs> Nie martw się, wszystko jest dobrze, wszystko według regulacji. Pamiętaj, jakbyś miał jakieś pytania, zawsze możesz zadzwonić na priv. Ale sobie tak myślimy o takich trollach.
A mógłbyś pokazać, jak tam ta hydraulika jest zrobiona?
<laughs> Bardzo gorąco pozdrawiamy. Słuchajcie, ten kanał nie jest po to, żeby pokazywać wam, jak zrobić jakąś tam pracę, tylko raczej dzielić się po prostu każdym dniem. Opowiadać o tym, jak wygląda życie budowlańca w Wielkiej Brytanii. Jeżeli ktoś szuka porady do końca, czasami mogę pomóc prywatnie, zatelefonuj, pogadamy, wesprę dobrym słowem, ale jeżeli szukasz, nie wiem, odpowiedzi na swoje problemy, to nie tutaj. <laughs> To już nie pomożemy. <laughs> To już lekarz nie pomoże.
No nie wiem.
Może czasami lekarz pomoże. <laughs> Oj, ludzie, ludzie. I wiecie co, ja w ogóle, ja myślę, że ogólnie mam dobrą wiarę, jeżeli chodzi na YouTubie, jeżeli chodzi o oglądających. Bardzo dobrą wiarę. Ale zdarzają się takie osoby, które zastanawiam się czasami, ile one muszą tej własnej energii, której już prawie nie posiadają, bo są, nie wiem, depresyjnie nastawione do życia, jeszcze marnować na trollowanie, nie? Powiedzcie. Jakie to jest paradoksalnie dziwne. Źle mu, chujowo mu w życiu, ale jeszcze gdzieś tam, kurwa, zamiast wykrzesać tą swoją własną energię na to, żeby te słońce z siebie wydobyć i poprawić swój stan ducha, nie, wejdzie tam, chuj! <laughs> O sakra, słuchajcie. Żebyście wy widzieli ten cały background osoby takiej jak moja, która tworzy jakiś tam content i próbuje, nie? Coś zrobić dla siebie, dla świata. Podzielić się po prostu życiem, happinessem, radością, energią. I w sumie powiem wam, bardzo mi przykro czasami, jak się czyta takie rzeczy, bo nie to, że ktoś mi dokucza, bo mnie to nie dotyka, nie tak. Nie w tym sensie. Raczej przykro mi, że są takie osoby, które sobie, kurde, nie potrafią ogarnąć, nie? I to mnie bardziej martwi. Bo ja naprawdę mam dobre serce, uwierzcie mi. Ha, ha, ha! Nie będę was zanudzał. Dasz radę.
Trzymaj się ciepło. Trzymam za ciebie kciuki. Ja, Rafał. <laughs> Miłego dnia.
Trap stuck. Beavis, don't tell me how to do my job. Yeah, but Butthead, you got a thing. Beavis, if I wanted your opinion, I'd tell it to you. And now, the bait. Get this here. This is gonna be cool. I'm kind of hungry. Well, then go get us some food, dumb. Okay.
Słoneczko wyszło.
Well, cool. Nachos. Just gonna scoop some up here.
Brawo ja.
Ah, damn it! Help! Ow! I'm stuck.
Gdzie na tych jadę? No. No, znaczy to tak mówię, tylko na godzinkę. Tam ja tam tylko jeżdżę raz w tygodniu.
Dobra, trzeba pochwalić naszych super klientów. Przywieźli nam dzisiaj kanapeczkę.
Gotta be around here somewhere.
Kawę. I Adrian powiedział, że zaoszczędziłem 6 funtów. Nie mogłem sobie go bardziej lepiej wymarzyć. <laughs> Słuchajcie, na pewno oglądaliście nieraz takie filmiki, gdzie... Jezu, jak jestem zmęczony, nie? Zasypiam. Gościu mierzy, nie? Na przykład coś tam, tak jak ja w tym przypadku mierzyłem odległość między tym panelem a tym panelem, nie?
Zjebałeś.
No i nic, słuchajcie, poszedłem, zmierzyłem, przyciąłem, przyniosłem. Tak stanąłem przed tym i mówię, co to kurwa?
Podobno o 10 cm to normalne, ale o 20. <laughs>
20 centymetrów za krótkie uciąłem. Za pierwszym razem. <laughs> Za drugim jeszcze nie sprawdzałem, nie wiem.
I w tym momencie włączają się hejterzy i uwaga.
O kurwa, marnujesz klientom materiał, zgłoszę cię gdzieś.
Teraz cię zgłoszę. Na pewno cię zgłoszę.
A teraz za długo.
Teraz jest pięknie. Teraz mogę to włożyć. Jestem dumny z siebie. <laughs> Oni nie wiedzą tego, oni się nie znają. Halo?
I'll just be a minute.
Halo?
Don't worry, pal.
A teraz możecie zmianę na kanału nam zaproponować. Bab i Bobby? Ty będziesz ale jest Ed, Ed i... Nie, Ed. Ed i Eddie? Jeszcze jednego nam grubego brakuje. A jak jesteś tam jakiś gruby, siedzisz samotny w pokoju, to my cię przyjmiemy. <laughs> Dobra, jeszcze jeden panel z tych głównych paneli. Tam góry zrobione, boczne zrobione. Doły zostawiam, bo musimy już jechać, słuchajcie. Właściciele pojechali na weekend, a my musimy się przetransportować, więc tam góra już jest zrobiona, ładnie, dokończona tak jak ta, także nabrało to od razu swojego wizerunku. Zostają tylko dwie listwy dolne, ale to nie problem. Tam tylko panelik, który muszę wcisnąć.
I w którymś momencie powinien zrobić tak.
Teraz dorabiam tą górę.
I jesteśmy na innej robocie.
Dziękuję. Właśnie tak robię. Poczekaj. Zanim kliknę drugi raz, to wam powiem, że jestem właśnie już na trawisie. Jak to jest możliwe? <laughs> Muszę wziąć dwa batony albo trzy, żeby mieć czym podeprzeć ten shit. <laughs> Takie jakieś tam panele lepimy. Daj spokój. <laughs> Dobra, weźmy jakieś panele. Jezu, jaki jestem zmęczony, słuchajcie, te nadgodziny w tym tygodniu to mnie wykańczają. Ja na siłownię nie chodzę, gdzie normalnie, wiecie, nadwyrężam się zupełnie w inny sposób. Przychodzę po pracy do domu, wiecie, mam jakieś tam obowiązki, idę na siłownię. A tu normalnie tydzień czasu praktycznie na siłowni nie chodzę, a jestem taki przekręcony przez te tempo pracy. To jest nieprawdopodobne. Nie narzekam, tylko wam mówię, że ogólnie to jest lipa. Musimy wziąć trzy joisty. Okej. Takie coś? Wezmę trzy. Klikam. Uwaga. Hehe. Już jesteśmy. Nie musimy to dociąć. Idę najpierw do góry. Porozmawiam z klientką. Let's go. No, no, we just switch off the lights. That's okay. It's all done. Dobra, pokażę wam, co się udało nam dzisiaj ogarnąć jeszcze na ostatnią chwilę. Lusterka mamy. Pyk. Jeszcze trzeba będzie posnagować. Światełko się świeci, nie widać tego za bardzo, bo jest jasno, ale tutaj zrobiliśmy lusterko w tę stronę, no bo jakoś tak bardziej chyba pasuje do layoutu. A u góry zrobiliśmy odwrotnie, bo mamy okno z tyłu i z automatu tak wszystko to siedzi i pasuje Do okna. Tu panele doklejone, słuchajcie. Jeszcze babol był, przygoda. Oczywiście jestem coraz lepszy z tym. Obciąłem panel za szybko i musiałem tu później łączyć z dwóch paneli, tak naprawdę sklejać je. Ale ostatecznie wszystko wygląda dobrze. Jeszcze brakuje trimów. Lusterko, widzicie? Chodzi o to okno. Teraz nie wiem, jak to widać. Kołek. Czy według kamery to widać? Jest pan w lustrze, jeden i drugi. Macie z tyłu okno. Widzicie? To jest wszystko tak, pasuje do siebie. No, symetrycznie jest, o to mi chodzi. Także joisty zostają, bo je trochę też podpierają te panele, żeby nie daj Boże nie doszło do jakiejś tragedii. I zostaje silikon, zamontowanie screena i łazienka będzie gotowa. Tak to wygląda, słuchajcie. Ciekawe, po którym guzik naciśnięciu się zepsuje. Dobra, spadamy stąd. Jeszcze musimy do dziadka zajechać, także zobaczymy się za chwilę jeszcze w jednym miejscu. Jakie efekty specjalne dzisiaj, co? Pokażę wam coś. Tak sobie tu siedzimy, taka cisza i tak coś puka, ja mówię.
Ja myślałem, że wody nie zakręciłem na początku tam z tyłu.
A tu ktoś dupą macha po prostu.
Do malucha by się takie coś przydało.
Co to jest, na słońce? To tak w nieskończoność może machać dupą. Dopóki jest słońce.
Tak?
No wyobraź sobie, trzeba schować, człowieku. To jest gorsze jak zegarek. Taki, nie?
No.
Kiedyś byłem w takim domu, słuchajcie, pełno zegarków taki było.
Ja nie mógł takiego czegoś mieć w pokoju.
Słuchajcie, tu ściana naprawiona przez Adriana. Tu zaciągnięty słupek, ale ja myślę, że ta podłoga to jest... Nie jest, że budowlaniec źle to zrobił. Ja myślę, że oni bardzo długo tu się lało.
Pęknięcia. A pęknięcia wszędzie.
Nie? A myślę, że to się bardzo długo lało i tę podłogę po prostu wpierdzieliło. To, że krzywo jest, no to jedna rzecz. Zaciągniemy to jeszcze za chwilę, lekko poprawimy i spadamy do domu. Nie odebrałem syna, moja córka musiała pójść po syna.
Nie byłem?
Nie, ja dzisiaj jestem nieprzytomny ogólnie. Aaaa! Nie pracujcie tak długo jak my, bo to się nie opłaca. Lepiej sobie dzień zrobić ekstra niż chodzić po godzinach przekręcony każdy później. Na siłownię nie poszedłem, dzisiaj nawet nie myślę o tym, żeby iść na siłownię. Wiesz, o czym ja myślę? Że ja wejdę do domu, położę się tak na podłodze gdzieś, tak i odpłynę.
No. Myślałem, że powiesz, że wypijesz jedno piwo i do łóżka się położysz.
<laughs> Ja do łóżka po jednym piwie? Nie, to za mało. To trzeba było więcej wypić. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze chwilę tu odczekamy i się dopiero pożegnamy, także let's go.
Hej, wy jeszcze nie wiecie, ale prawdziwa bomba to dopiero właśnie nadchodzi. Na koniec tego odcinka przesłuchajcie sobie nasz nowy kawałek. Został stworzony specjalnie dla nas. Także miłego słuchania na koniec. A ja wam życzę miłego wieczoru, dnia i poranka. Kiedykolwiek to oglądasz, pamiętaj o nas. My nie stoimy w miejscu, nie zatrzymujemy się. Idziemy dalej, idziemy po swoje. <laughs> Pozdro. Cześć wariaci. Miłego weekendu.
Nich zbudowany staje się bezpieczny.
Rafał i Adrian, budowlańcy z Polski, na wyspach ratują domy. To ich los od rana do nocy, w pocie czoła praca, by wszystko było dobrze. To ich praca.
Od wielu lat już tutaj, na tej ziemi obcej. Serca biją mocniej, gdy słońce wstaje z nocą. Z narzędziami w dłoniach, gotowi na wyzwania. Każdy dzień to nowa droga, nowa nadzieja i starania.
Rafał i Adrian, budowlańcy z Polski, na wyspach ratują domy. To ich los od rana do nocy, w pocie czoła praca, by wszystko było dobrze. To ich praca.
Kiedy deszcz zalewa dachy, oni są na miejscu. Naprawiają, odnawiają, dają domom sens tu. Każda ściana, każda belka w ich rękach odżywa. Ich praca to misja, domów nowa perspektywa.
Rafał i Adrian, budowlańcy z Polski, na wyspach ratują domy. To ich los od rana do nocy, w pocie czoła praca, by wszystko było dobrze. To ich praca.
Choć daleko od ojczyzny, w sercu Polskę mają. Praca ich tu trzyma, wciąż nowe marzenia snują. Razem stoją jak bracia, w deszczu, w słońcu, w wietrze. Każdy dom przez nich zbudowany staje się bezpieczny.
Rafał i Adrian, budowlańcy z Polski, na wyspach ratują domy. To ich los.